Cześć, witajcie, to znowu ja, czyli Jesion Able. I tak, dzisiaj to już jest druga próba nakręcenia odcinka. Nakręciłem wcześniej 36 level up, ale tak, pokażę wam moją kuszę nową, fajna. I to jest nasze fajne EQ. No dzisiaj nam pomaga, tak, pani Biała Czekolada. Tutaj mamy dwie torby, mamy strój, mamy zwierzątko, wszystko jest fajnie, mam tu dwa kamyczki. I tak, dzisiejszy odcinek będzie 10-minutowy, kończymy go 52 po. I dzisiaj nakręcę króciutki exp, no nakręciłbym ten level up 5, 6, 3, 6, ale niestety. Wczoraj nakręciłem fajny odcineczek, wbiłem 3-1, ale szanowny YouTube uznało go za długiego. I tak, pani Biała Czekolada was pozdrawia. <clears throat> No tak. Eku bardzo fajne, przyjemnie się expi. Przepraszam, napiję się. Jakie dobre picie. A razem ze współ zakupiliśmy 220 osełów. Miło, pozdrawiam go. Wczoraj nakręciłem z nim odcinek, o jakieś 4 coś tam lat. Nakręciłem z nim wczoraj odcinek, ale oczywiście za długi, jak mówiłem wcześniej. Szkoda, bo bardzo fajny był. Był ciekawy. Więc tak, dzisiaj nagram ten odcinek, co teraz. Wy może oglądacie. A drugi odcinek pokażę wam, jak kończę event. Jeszcze tylko zobaczę, czy już... Tak, masz zacząć działać. Jak będzie to możliwe, ja nakręcę event i... Tak, no i zrobię tutaj koniec tego questa pierwszego. Później zrobię koniec reszty questa. Dzisiaj jest 28 grudnia. Koniec świata przeminął. Tak fajnie się expi. Okej, fajnie biała czekolada chyba chwilę postoi. Okej, <clears throat> on sobie tutaj poekspimy fajnie. To już jest. Na PvP bardzo się fajnie sprawował na levelu 29 moja postać. Tak, jak słyszycie, nie ma z nami Kuby. Pozdrawiam go, ale jak napisał, nie chce on nakręcić, ponieważ Ponieważ wcześniej prowadził levelami, później ja prowadziłem, no i mu się już nie chce wbijać i niestety już sobie z nim raczej serii nie zobaczymy. Ewentualnie będzie seria, jak będzie współ ze mną, będzie koło mnie siedzieć normalnie i to już może u współ będziemy kręcić. Następny odcinek nakręcimy na levelu, myślę, że na 40, kiedy pójdziemy na galerety 51 galę. I jeszcze tak, ma fajny klanik. Pozdrawiam go całego. Oczywiście filmik wrzucę na stronie prywatnej, jak i oficjalnej, ponieważ jestem grafikiem. Nie jestem takim jakimś najlepszym grafikiem, ale to nieco wiem. Mam nadzieję, że myszka strasznie nie będzie zakłócać. Nie będzie strasznie słychać. Ale raczej. No to tak, jak kupiłem te dwie torby, to kupiłem je na 26 levelu, no to jak ekspiłem na Zulusach, to się w ogóle potem nie wracałem do 30 levela. Po 30. Tak, wczoraj rano miałem level 26, a dzisiaj już mam 36. 10 leveli w 2 dni według mnie jest bardzo dobrym wynikiem. Szczególnie z przeciętnym EQ, jakie miałem, bo teraz są bardzo dobre. Może jeszcze w tym odcinku jakieś fajne PvP nakręcimy, ale to jeszcze nie wiem. Albo w następnym odcinku zrobię tak jakby mix PvP. Jakąś muzyczkę wrzucę, czy przyspieszę. No, raczej się nie będę Tygrysa nie rozwalę. No, to... Ciekawe, czy jeszcze tu jest śnieg? Jest. No to event jeszcze można robić. O, słoneczna kartka. Może się nie obrazi, jak podniesiemy.
Tak, pani Bia Czekolada może będzie z nami kręcić odcinki. Mówiliśmy w pierwszym odcinku z Kubą, że będzie około 10 odcinków, za co przepraszamy. To jest już mój by był czwarty odcinek, bo to jest nasz pierwszy, bo tamten to nie wiem, czy wypowiedź, jak już mówiłem. I no po prostu nie wychodziło, wszyscy nic nie wychodziło i no szkoda, żebyśmy mieli kilka odcinków fajnych, tak nie ma co umie oglądać na kanale. Ale mam 90 parę wyświetleń, za co się bardzo cieszę. Dla mnie początkującego YouTube'owca, nie wiem jak to się nazywa, jest to bardzo duże osiągnięcie. Proszę o nie, jakby, nie to, że żebram, ale proszę nie łapkujcie mnie w dół, tylko w górę już, bo nie wiem, mam jeden tam chyba na nie, mam łapkę, więc nie wiem za co to jest. Mówiłem, proszę o wyrozumiałość, bo to jest mój pierwszy filmik. Nie rozumiem niektórych graczy. Graczy YouTube, na YouTubie, no, kanałowców. Nie wiem. Tak, Black Ops mi ściągnął, zainstalował się, znaczy dzisiaj kupiłem. Możliwe, że nakręcę jakiś let's play z Black Opsem, oczywiście, jeśli będziecie chcieć. Jeśli nie, no to nie. Dobra, jeszcze zostało 3 minuty nagrywania. Odcinki będą 10-minutowe, dopóki się nie dowiem, ile trwa limit. Bo ja nagrywam Actionem. Jest to wersja próbna, niestety. Nie będę kupować oryginalnych jakby tych nagrywaczy, bo to po prostu kosztuje po 200 zł. Fakt, mam na to kasę, ale no, nie chcę mi się marnować kasy na jakieś nagrywarki, skoro mogę jakieś darmowe mieć, tak? Jakoś bym prosił was o taką darmową nagrywarkę, taką fajną. No, jaki lag. Przepraszam. To może S zrobimy. No już tak fajnie było, myślałem, że bez lagów, ale chyba mi się nie obejdzie. Następny odcinek, jak wcześniej mówiłem, będzie na levelu 40. Na 40 levelu już pokażemy galarety. Jak dojść? Oczywiście pani Bia Czekolada będzie nam drogę oczyszczać. Na nie, bo tam są pszczółki, których no mogę nie uwalić. Przepraszam za lagi. Wreszcie zostało 2 minuty. W następnym odcinku pokażę level up 50 i 40, przepraszam. 50 to może jeszcze w trzecim.
Tak. Mogę, jak ktoś będzie chcieć, będą takie komentarze czy coś, czy jakieś prośby. Zrobię po prostu taki odcinek bez mówienia, szybki exp. Będę oczywiście kręcić wszystkich herosów. Ojej, padnę. No to chyba tak zakończymy. Czy nie? O! Dobry ten trupek. Nie to, że się przechwalam oczywiście, nie? Nie ma tak lagi. Tak. No dobra. No to jeszcze zostało minutę nagrywania, no to już tutaj skończymy. Ostatni honorowa kobra. Dobra, no to tak. Na dzisiaj to jest koniec. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Następny odcinek będzie najprawdopodobniej jutro. No to cześć!